Witajcie, moi kochani. Dzisiaj do naszej oferty dołączy Peugeot 5008 z 2011 roku. Pod maską silnik 1.6 HDI o mocy 112 koni. Samochód w bogatej wersji wyposażenia. Mamy tutaj panoramiczny dach, czujniki parkowania przód i tył. Nawigacja. Automatyczna klimatyzacja dwustrefowa. 6 biegów, 222 tysiące kilometrów przebiegu. Z tyłu dużo się dzieje. Mamy pakiet rolet przeciwsłonecznych. Mamy monitory w zagłówkach. Chciałbym jeszcze zwrócić uwagę, że samochód jest naprawdę bardzo ładnie utrzymany, niezniszczony i, co ważne, siedmioosobowy.